Witajcie, moi kochani, dzisiaj przed nami zapowiedzi czerwcowe na rok 2021. Tradycyjnie powiem Wam jeszcze, co się ukazało w maju, co się ukazało trochę później, niż ja nagrałam ostatni filmik. To bez zbędnego przedłużania zacznijmy. Już 20 maja ukazał się pierwszy tom Ascendera. Jest to komiks w twardej oprawie, 136 stron, format 18 na 27 cm. Jest to kontynuacja komiksu, który strasznie mi się spodobał, który należał chyba do najlepszych komiksów zeszłego roku moim zdaniem. Komiksu pod tytułem Descender. A opis tego komiksu jest taki. Minęła dekada od wydarzeń przedstawionych w serii Descender. W tym czasie wiele się zmieniło, miejsce techniki i maszyn zajęła magia. Obowiązują również zupełnie inne zasady. Mila, córka Andiego i Efi, spędza dnie na wędrówkach po dzikim odludziu na planecie Samson, starając się trzymać z dala od szponów złowrogich wyznawców potężnej wampirzycy, znanej jedynie jako Matka. Podobnie jednak jak jej rodzice, Mila nie lubi przestrzegać zasad, gdy więc zjawia się pewien cybernetyczny kumpel jej ojca, możemy mieć pewność, że nic już nie będzie takie samo. Komiks kosztuje 41,30. No to jest pozycja, którą ja kupię sobie na pewno. Następnie także 20 maja ukazał się komiks pod tytułem Zguba. W twardej oprawie, cieniutki, 32 strony, ale dużego formatu, 23 na 31 cm. Opis tego komiksu jest taki. Zdarzyło się to kilka lat temu, pewnego zwyczajnego dnia przy plaży. Niewiele się działo. Jak zwykle niestrudzenie uzupełniałem swoją kolekcję kapsli i bez szczególnego powodu przystanąłem, by spojrzeć w górę. Wtedy pierwszy raz zobaczyłem tę rzecz. Tak zaczyna się opowieść o chłopcu i rzeczy, która swoim wyglądem nie przypomina ono zupełnie niczego. Chłopiec szybko orientuje się, że tajemnicze stworzenie się zgubiło i postanawia mu pomóc. Czy uda się znaleźć miejsce, do którego rzecz będzie pasować? No ja się zastanawiam nad zakupem tego komiksu. Być może go kupię, bo to jest adresowany komiks dla dzieci i młodzieży. Kosztuje 27,90, jest dość cienki. No zastanawiam się, ale tego samego autora ukazał się także 20 maja Przybysz. Przybysz ma 128 stron, także w twardej oprawie, 24 na 31 cm jego wielkość. To jest trzecie wydanie.
I ten komiks ma bardzo pozytywne opinie. Kosztuje 62,90. No i ten komiks sobie kupię na pewno, a taki jest jego opis. Mężczyzna po raz ostatni czule całuje swoją żonę i córkę, by za chwilę wejść na pokład statku, którym przemierzy ocean. To bolesne rozstanie jest początkiem najważniejszej podróży w jego życiu. Opuszcza dom w poszukiwaniu nowego, lepszego miejsca dla swojej rodziny. Kiedy w końcu zejdzie na ląd, jego oczom ukaże się absolutnie niezwykły świat. Zamieszkały przez mówiących w dziwnym języku ludzi, pełen fantastycznych stworzeń i zapierających dech w piersiach budowli. I choć często towarzyszyć będzie mu uczucie zagubienia, w końcu obudzi się w nim nadzieja. No jak już mówiłam, mnie bardzo interesuje ten komiks, zdecydowanie bardziej niż ten poprzedni, o którym mówiłam, i ten na pewno sobie kupię. Następnie ukazał się 31 maja w miękkiej oprawie 88 stron, 16 na 23 cm, Bękarty Gai. To jest to niewielki, dosyć cieniutki komiksik za 25,90, ale bardzo spodobała mi się grafika, także ja się zastanowię nad zakupem tego komiksu. Komiks ten jest jak jego okładka, różowy, słodki i dla dojrzałego odbiorcy, pełen konfitury, w której możemy nurzać swe dłonie. Ziemia po wielkiej katastrofie widziana oczami chłopca okrzykniętego mutantem i potworem. Przed wami wydarzenia, które poprzedziły historię opowiedzianą w komiksie Gaia. Także no ja być może kupię sobie ten komiks i gdy mi się spodoba, kupię ten, o którym jest mowa. Jest to prequel Gai. No, naprawdę grafika wygląda ładnie, więc myślę, że go sobie kupię. I to są wszystkie majówki. Przejdźmy do komiksów, które się dopiero ukażą. I tak 2 czerwca ukaże się już 7. tom Hellblazera, tym razem autorstwa Delano. Będzie on oczywiście w twardej oprawie, grubasek, 424 strony, formatu takiego standardowego 17 na 26 cm.
Kosztować będzie 83,90. Kolejny tom serii opowiadającym o cynicznym magu Johnie Constantinie, pierwszy z trzech autorstwa Jamie'ego Delano, Hellblazer, który po raz pierwszy pojawi się na łamach Swamp Thing. Alana Moore'a praktykuje czarną magię, starając się uchronić świat przed zagładą. Jednak sposoby jego działania niestety zbyt często wpływają na otaczających go ludzi. Tym razem Konstantin staje przed koniecznością pokonania demona Nergala i zapobieżenia niebezpiecznym planom współczesnych krzyżowców. No ja uwielbiam Hellblazera i ten komiks kupię sobie z pewnością. 4 czerwca ukaże się Duna, powieść graficzna, księga pierwsza. Będzie to komiks o liczbie stron 176, 16 na 24 cm. Będzie kosztował 41,90. No ja mam całą Dunę, wszystkie książki. No ciągle odkładam ich lekturę, ale może w końcu komiks mnie zmotywuje do tego, ażeby najsampierw przeczytać książkę, a dopiero później sięgnąć po komiks. Ten komiks mnie bardzo ciekawi, na pewno go sobie kupię. Opis jest taki: nie wolno się bać. Strach zabija duszę. Strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie. Stawię mu czoło. Duna Franka Herberta, arcydzieło science fiction, którego akcja osadzona w dalekiej przyszłości rozgrywa się w feudalnym, międzygwiezdnym społeczeństwie. To historia Paula Atrydy, rozpoczynająca się w chwili, gdy jego rodzina bierze w lenno pustynną planetę Arrakis. Jedyne źródło najważniejszej i najcenniejszej substancji w kosmosie. No, ten komiks myślę, że trzeba mieć. Wielka tylko szkoda, że on jest taki cieniutki, 176 stron. No ale ja go sobie kupię na pewno. 11 czerwca ukaże się drugi tom Świata Dryftu, opowieść o czarodziejach. Komiks dużego formatu, 23 na 32 cm. Niestety cieniutki, 88 stron, ale w twardej oprawie. Ja czytałam to pierwszy, bawiłam się przy nim świetnie. Będzie kosztował 49,50. Opis jest taki: nad światem Dryftu zawisło niebezpieczeństwo. Tej ukrytej krainie zamieszkanej przez baśniowe istoty zagraża owładnięta nienawiścią wiedźma. Derlik i Isaboy schronili się u legendarnego czerwonego czarodzieja, zdeterminowanego, by znaleźć kryjówkę przeciwniczki, która sieje zniszczenie i zostawia za sobą śmierć. Podczas poszukiwań ściągają na siebie jej uwagę, co skutkuje natychmiastowym atakiem. Wiedźma napotyka jednak silny opór, bo czerwony czarodziej nie stawia jej czoła sam. Czy bohaterom uda się przetrwać? No ja na pewno kupię ten komiks, bo jak już mówiłam, świetnie się bawiłam przy części pierwszej. Także myślę, że przynajmniej mam taką nadzieję, że przy części drugiej będę się równie dobrze bawić. 16 czerwca ukaże się Toń. Jest to komiks w twardej oprawie, ma 168 stron standardowego formatu 17 na 26 cm. Jest to trzeci album kolekcji poświęconej horrorowi we wszelkich odmianach. Od krwawej jatki po wiktoriańską opowieść grozy. Pomysłodawcą kolekcji, jednym z autorów mrocznych historii jest Joe Hill, bardzo popularny amerykański pisarz specjalizujący się w horrorach i mrocznej fantasy. Ja się bardzo dobrze bawiłam przy dwóch poprzednich tomach. Ten numer sobie na pewno kupię. Mam nadzieję, że będę się równie dobrze przy nim bawić. Nie pamiętam, czy mówiłam, będzie kosztował 48,90. 23 czerwca ukaże się Podróż siódma. Jest to komiks na podstawie opowiadania Stanisława Lema. Będzie miał on 80 stron w twardej oprawie 21 na 29 cm. Prawdziwa uczta dla ducha i radość dla oczy. Wizjonerska fabuła i ponadczasowy, pełen humoru język Stanisława Lema, przefiltrowane przez wrażliwość uznanego amerykańskiego ilustratora Johna Muta. No ja jestem ciekawa tego komiksu. Myślę, że sięgnę po niego z przyjemnością, zwłaszcza że proza Stanisława Lema, no szczerze mówiąc, nie do końca jest mi znana, ale chciałabym lepiej poznać tego autora. Komiks będzie kosztował 34,90. No i ja go sobie z pewnością kupię. 28 czerwca ukaże się Shankar, tom pierwszy, 312 stron, oprawa twarda, 21 na 29 cm duży, za 74,20.
Legenda o wszystkich legendach, czyli zbiór opowiadań o Szankarze. Shankar jest bohaterem totalnym, nie żadnym amerykańskim superbohaterem. On bohaterów zjada na śniadanie, przerasta ich i ogrywa inteligencją, pomysłowością i sprytem. Jego błyskotliwość, inteligencja i zalety umysłu zjednywały mu królów i cesarzy. Shankar znał wszystkich świętych ważnych, a nawet tych, o których poznaniu ludziom nawet się nie śniło. No ten komiks z pewnością sobie kupię, zwłaszcza że on jest z wydawnictwa Mandioca, a to wydawnictwo ostatnio wydaje naprawdę świetne komiksy. No ten komiks za 74,20 kupię sobie na pewno. I to już były wszystkie komiksy, jakie wzbudziły moje zainteresowanie w czerwcu. Przejdźmy do książek. 1 czerwca ukaże się Sekretne życie kotów. Jest to książka od wydawnictwa Rebis w twardej oprawie, 14 na 21 cm za 31,43. Te, co skaczą i mruczą, pręgowane lub w centki, domowe i dzikie. Poznaj najciekawsze tajemnice kotów. No myślę, że wszyscy miłośnicy kotów będą z wielką przyjemnością czytać tę książkę. Ja ogólnie bardzo lubię zwierzęta, także koty, więc no ja się na pewno zastanowię nad zakupem tej książki i być może ją sobie kupię. 2 czerwca ukaże się wznowienie w tym ładnym wydaniu Rogów Joe'ego Hilla. Będzie to oczywiście wydanie w twardej oprawie, 14 na 21 cm za 30 zł i 3 grosze. Kiedy wydaje ci się, że opuścił cię nawet Bóg, pamiętaj, że w środku ciebie na pewno został diabeł. Ja pamiętam, że oglądałam film na podstawie tej książki. Film nawet mi się podobał i pamiętam, że kiedyś chciałam sobie kupić tę książkę, ale była nigdzie niedostępna. No to wydanie jest bardzo ładne, więc z pewnością je sobie kupię. 8 czerwca ukaże się raport mniejszości Filipa K. Dicka, także wydawnictwo Rebis, 15 na 22 cm. Jest to oczywiście science fiction. Gruba książka, bo ma 584 strony za 48,30.
Jest to tom czwarty opowiadań zebranych Philipa K. Dicka. No ja myślę, że ja sobie tę książkę kupię, zwłaszcza że ja oglądałam film na podstawie raportu mniejszości tego autora, więc no jestem ciekawa tej książki. Poza tym wydawnictwo Rebis naprawdę bardzo ładnie te książki wydaje, więc no myślę, że się pokuszę i sobie tę książkę kupię. 9 czerwca ukaże się książka pod tytułem Czy naprawdę schamiliśmy? Nieznane eseje, szkice, opowiadania i felietony George'a Orwella. Będzie to książka z wydawnictwa Muza, 304 strony, w miękkiej okładce, 13 na 20 cm za 27,93. Myślę, że każdy miłośnik George'a Orwella powinien się zainteresować tą pozycją. Są to niepublikowane dotychczas w języku polskim eseje, artykuły prasowe, felietony i inne formy literackie. Myślę, że książka, na którą warto zwrócić uwagę. Następnie 15 czerwca ukaże się książka pod tytułem Więcej niż człowiek, także z wydawnictwa Rebis, także science fiction, 280 stron, 13 na 21 cm za 31,43 zł, a opis jest taki. Prostaczek, który jest telepatą i może zniszczyć człowieka samym spojrzeniem. Dziewczyna, która siłą woli przesuwa przedmioty. Bliźniaczki, które potrafią się teleportować na dowolną odległość. Dziecko z zespołem Downa, które ma umysł geniusza. Chłopak, który dzięki swoim zdolnościom mógłby rządzić światem, ale jest zupełnie pozbawiony zasad moralnych. Sześcioro wyrzutków obdarzonych niezwykłymi talentami łączy się w jedną osobowość. Homo Gestalt. To kolejny etap w ewolucji nadczłowiek. Czy ta wspólnota odniesie się z pogardą do zwykłych ludzi i ich sobie podporządkuje? Czy odnajdzie w sobie miłość i będzie działać dla dobra ludzkości? No ten opis strasznie mnie zaciekawił i ja myślę, że kupię tę książkę. No, taki opis fabuły jest bardzo interesujący, strasznie zachęca do lektury, więc no ja coś mi mówi, że ta książka wyląduje w moim koszyku. A 30 czerwca ukaże się trzeci tom Wojen Makowych Płonący Bóg. Książka w miękkiej okładce będzie kosztować 38,43. Ukaże się także ta okładka zintegrowana W Empiku za 41,51, ale ta w okładce zintegrowanej będzie początkowo dostępna tylko na Empiku, także ja myślę, że ja sobie zamówię właśnie na Empiku, ażeby mieć tę ładną okładkę. Nie będę ukrywać, ta okładka bardzo mi się podoba. Ta w miękkiej okładce też jest w porządku, no ale ja już mam te dwie w tej okładce zintegrowanej, także trzeba będzie jakieś zamówionko na Empiku zrobić. No jest to tom trzeci, także nie będę Wam czytać opisu, jeżeli nie znaliście, jeżeli nie czytaliście tomu pierwszego ani tomu drugiego. Ja przeczytałam obydwa pierwsze tomy. No muszę powiedzieć, że fajna ta książka jest, fajnie się to czyta. Ja jestem zadowolona z obydwu tomów. Kupię sobie na pewno ten tom trzeci. No i moi kochani, to już są wszystkie komiksy i wszystkie książki, które wzbudziły moje zainteresowanie na czerwiec. Podzielcie się swoimi komiksami oraz swoimi książkami, które wzbudziły wasze zainteresowanie, bo na pewno ja coś ominęłam, na pewno czegoś nie zauważyłam, czegoś, co warto przeczytać. No i to już będzie wszystko. Dziękuję za razem spędzony czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!